Witam serdecznie z tej strony DEVETOPER. Dzisiaj pokażę Wam nowy apartamentowiec na osiedlu Dream Hills w Hiszpanii. Zobaczcie, jak wygląda okolica. Ja podjechałem jakby od tyłu, żeby pokazać Wam co nieco tą budowę od kuchni, a tam właśnie przed nami był już ukończony apartamentowiec, gdzie już generalnie ludzie mieszkają. Oczywiście po środku osiedla jest piękny basen, wszelkie udogodnienia, tuż za rogiem sklepy, bary, restauracje. Do plaży jakieś 4 minuty samochodem, do centrum La Zenia Bulwar jakieś 4 minuty, do lotniska jakieś 50 minut samochodem. Także macie tutaj wszystko w okolicy, co chcielibyście. No i oczywiście macie codziennie słońce. Jeżeli jesteście zainteresowani, w komentarzu napiszcie Dream Hills, a nasz pracownik natychmiast się do Was odezwie. Pozdrawiam, DEVETOPER.